Dzień dobry, nazywam się Iwona Karaś, reprezentuję Specjalistyczny Ośrodek Wsparcia dla Ofiar Przemocy w Rodzinie, który swoją pracę koncentruje na tym, aby pomagać osobom, które muszą wyjść z domu w trudnej sytuacji, uciekać przed przemocą, przed sprawcą i znaleźć schronienie bezpieczne.
Rozumiem, że w większości zgłaszają się do Państwa ośrodka kobiety.
Tak, zdecydowanie częściej zgłaszają się kobiety, choć bywają również takie sytuacje, w których ym, zdarzyły się, tak? W których mieszkali również u nas mężczyźni, którzy byli sprawc- ofiarami przemocy w rodzinie.
Rozumiem. Proszę mi powiedzieć, e, jakiej pomocy mogą oczekiwać ludzie, którzy zgłaszają się do Państwa ośrodka?
Kiedy kobieta z dzieckiem trafia do ośrodka, y, może przede wszystkim otrzymać y, schronienie, bezpieczne schronienie. Przez trzy miesiące może mieszkać w ośrodku mm, nieodpłatnie i korzystać z wszelkiej oferowanej pomocy y, na miejscu. Priorytetem jest terapia. Każda osoba, która doświadcza przemocy w rodzinie, potrzebuje terapii, potrzebuje mm, pomocy i wsparcia. I właśnie w ośrodku to jest, to jest sprawa najważniejsza. Otrzymuje pomoc socjalno-bytową, prawną, materialną, psychologiczną, pedagogiczną, wsparcie bardzo, bardzo szeroko rozumiane. Tak naprawdę, kiedy kobieta wychodzi z domu, zostaje z niczym, staje się osobą bezdomną, całkowicie zdaną na, na instytucje. I tak właśnie pomagamy tym osobom, aby w tym najtrudniejszym momencie je wesprzeć w różnych obszarach.
E, Tutaj podczas festiwalu odbywa się kwesta, czyli środki pieniężne są cały czas potrzebne.
Tak, potrzeb jest bardzo dużo, bo tak jak powiedziałam, kiedy kobieta wychodzi z domu, niezależnie od tego, jaki ma status materialny, zostaje z niczym, staje się bezdomna w jednej chwili i trafia do ośrodka często bez ubrań, bez jedzenia, bez pieniędzy, w sytuacji naprawdę bardzo trudnej. Musimy mieć zabezpieczenie. Jak można pomagać osobie, która jest głodna? Jak można mówić o jakichś wyższych celach, kiedy nie są zaspokojone podstawowe potrzeby? Zbieramy tak naprawdę na żywność, na środki czystości, na doposażenie ośrodka, na remonty, które musimy wykony- dokonywać bardzo często, dlatego że jest bardzo duża rotacja osób i jest naprawdę bardzo dużo potrzeb.
E, Proszę mi powiedzieć, ponieważ wielu z naszych widzów nie będzie niestety uczestniczyło tutaj w festiwalu, a oglądając wywiad z Panią z pewnością będą chcieli pomóc kobietom potrzebującym. Czy w jakikolwiek inny sposób, nie wrzucając tutaj pieniędzy do puszki, będą mogli pomóc?
Tak, każda pomoc jest bardzo ważna i wsparcie dla nas, które trafia do naszych podopiecznych. Można pomóc w różny sposób. Oczywiście finansowo, Przekazując jakąś darowiznę na, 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 na rzecz ośrodka, z dokładnym dopiskiem, na co ona ma być przeznaczona. Można również pomóc przy, przywożąc żywność, która jest szalenie istotna, ponieważ kiedy trafia do nas kobieta z dziećmi, my musimy ich nakarmić, więc musimy mieć zawsze jedzenie i zawsze musimy być gotowi, żeby, żeby to jedzenie było. Można również, kupując jakiś sprzęt, przekazując coś, co jest jeszcze dobre, jest używane, ale, ale jest dobre i można jeszcze to używać. Sprzęt gospodarstwa domowego, kupując chemię, środki czystości, środki higieny osobistej. To jest bardzo istotne.